Dzień dobry moi drodzy, witam Was dzisiaj z kolbuckich lasów. Pojechałem na mały spacerek po pracy i udało mi się znaleźć pierwszy raz w życiu piestrzenicę. Prawdopodobnie jest to piestrzenica kasztanowata, ale jaka ona by nie była, to i tak bardzo cieszy. Zaraz Wam pokażę, jaki okaz z niej jest. Zapraszam na film i zachęcam też do subskrybowania, lajkowania, udostępniania mojego kanału. Może innym osobom się spodoba. Zapraszam. Pierwszy raz w życiu takie znalezisko. Wygląda trochę jak brokuł, widzicie? Pozwolę sobie jedną usunąć, żeby Wam pokazać. W Finlandii jedzą ją i sprzedają, bo jest wprowadzona do obrotu z instrukcją obsługi. Tam w niej jest głównie o tym, że trzeba ją kilka razy odgotować, żeby straciła swoje właściwości trujące. W Polsce jest określana jako trująca, no bo faktycznie po zjedzeniu jej, bez tej obróbki, bez tego wszystkiego jest uważana za trującą. Ale jeśli tak jest tu uważana, więc ja też nie polecam jej zbierać, nie polecam konsumować tym, co nie mają z nią styczności. Ale fajnie ją chociaż dostrzec. Powiem Wam, że jeśli się spotka pierwszy egzemplarz w swojej karierze, to już jest i tak duża radość, duży sukces. A my idziemy dalej, spróbujemy, może jeszcze coś uda nam się dzisiejszego dnia odkryć. A żeby tego nie było mało, to trafiłem na kolejny okaz. Tylko muszę się dostać w to miejsce. Pod nogami troszkę niebezpiecznie. Zobaczcie, oto one. Nie wiem, czy dobrze widać. Można się przyjrzeć. No. Więc ja nie polecam jeść. Zawierają gyrometrynę. Dokładnym znawcą ich nie jestem, ale są ciemne, <laughs> więc wydaje mi się, że to są na pewno piestrzenice, a wydaje mi się, że to są kasztanowate. A tu ciężko mi stwierdzić, moi drodzy, ale <laughs> one, zobaczcie. Zobaczcie, co ja za giganty dorwałem.
Tylko nie mam pewności właśnie, czy to olbrzymie, czy kasztanowate. Bo olbrzymia ta piestrzenica to jest. To jest normalnie. <laughs> Liczyłem, że uda mi się jedną znaleźć, ale spróbuję zdjęcie zrobić. To jest prawdziwy grzybowy gigant. Zobaczcie, jaka wielka jest ta piestrzenica. Jak moja ręka praktycznie. I to nie jest jedna, bo tego jest multum. Ciekawe, czy to jest olbrzymia, czy kasztanowata. Zaraz wam pokażę kolejne, bo to jest coś niesamowitego. Te już to wyglądają, jakby kończyły swojego żywota. Ale tu gdzieś miałem też super okazy. Normalnie coś nieprawdopodobnego. A w ogóle miałem nie wchodzić w ten kawałek lasu, bo uważałem, że co ja tu mogę znaleźć. A jednak miejsce zaskoczyło. Zobaczcie, kolejna. Nawet nie sprawdzałem, czy one są z zakazem zbierania, czy nie. Tak jak naparstniczki czeskie pod ochroną u nas. Do końca nie prześledziłem informacji o tym grzybie, ale coś niesamowitego. Ciekawe, co jeszcze uda mi się znaleźć. A choćby już dzisiaj nawet bym nic nie znalazł, to i tak jest naprawdę kozacko. O, tu jakieś kolejne fajne okazy. Wyglądają trochę jak uszaki, ale są strasznie twarde. Jednego sobie pozwolę usunąć, żeby wam pokazać. Zobaczcie. Nie mam pojęcia, co to za grzyb, więc pewnie znowu zrobię zdjęcie i później sprawdzę w Google. Spróbuję się doszukać informacji o nim. Ale też pierwszy raz spotkany okaz. Nie wiem, czy widzicie, dzika namierzyłem.
Nie wiem, czy jest więcej. Trochę strach się do nich pchać. Nie wiadomo, co takiemu odbije. Stąd wyleciał. To tak poza tematem grzybów. Zawsze się zastanawiałem, gdzie one się ukrywają. Moi drodzy, zobaczcie. Kolejne piestrzenice. Wyjątkowe miejsce dzisiaj trafiłem. Tu jedna ukryta. W domu będę próbował rozszyfrować, jaki to rodzaj piestrzenic. Wyglądają już na trochę przystare owocniki, ale oko bardzo cieszą. Kiedyś podejrzewam, że nie zwróciłbym na nie uwagi, a dzisiaj radość jest duża. Może nie widać tej radości płynącej z moich ust, ale trochę zmęczenie dopisuje. Ale to zmęczenie przynajmniej nie przeszkadza mi, żeby podróżować, spacerować po lesie. Widzicie kolejny okaz. Już trochę oślimaczony. Ślimaki wzięły się za robotę. Tamte ładnie z daleka widać. Na telefonie gorzej widać. Kiedyś może kupię lepszy sprzęt, to te filmiki będą lepsze. I może zainteresowanie będzie nimi lepsze. Jeszcze trochę się pokręcimy, ale już w drodze do samochodu. Zobaczymy, czy jeszcze coś uda mi się dostrzec i Wam pokazać. O, tu jeszcze takie okazy, które mogą Was zainteresować, bo mnie interesują. Jeszcze tu jedną widzę. Zobaczcie, jak fajnie wygląda w słońcu. Się prezentuje. Wyjątkowo. Zdjęcia w słoneczny dzień też wyglądają dużo lepiej. O, i namierzyłem kolejnego giganta. Zobaczcie.
Chyba że się pomyliłem. I to brokuły. Do samochodu już bliziutko. Myślałem, że nic nie uda mi się znaleźć. A kolejna sztuka się trafiła. Kolejny owocnik tego grzyba. Podejrzewam, że jakbym miał je zbierać, to dzisiaj bym nazbierał ich pełen kosz. Wyjątkowa okazja się trafiła, chociaż nie jestem ich znawcą. Dobrze, moi drodzy, powoli będę się zbierał, bo nikogo nie informowałem o tym, że wybiorę się do lasu po pracy, więc możliwe, że czekają na mnie. Więc nie będę już błądził, tylko ruszę prosto do samochodu i jadę do domu. A Was chciałbym prosić o zostawienie subskrypcji, wtedy będzie Wam lepiej mnie znaleźć, jeśli będziecie chcieli mnie kolejne razy oglądać. Zostawcie też lajki i udostępnienia. Pomaga to w rozwoju mojego kanału, a wdzięczność wtedy jest moja jeszcze, jeszcze większa. I dziękuję jeszcze moim komentatorom i komentatorkom. Z Wami zawsze lepiej tworzyć ten kanał. No, <laughs> dziękuję za uwagę. Trochę się zaciąłem. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, hej.